To było sporo emocji, dwa do dwóch, ale w tym spotkaniu naprawdę bardzo dużo się działo.
Tak, tak jak powiedziałeś, dużo emocji, na pewno mecz bardzo fajny dla oka, dla kibiców, dużo emocji, cztery bramki, więc naprawdę dużo się działo.
Dużo się działo. Pierwsza połowa to wydaje się, że na początku przewaga Wisły Kraków.
Tak, no Wisła troszeczkę ruszyła na nas, ale tutaj też mieliśmy określony plan na ten mecz i, i no po części go zrealizowaliśmy nie do końca, bo chcieliśmy zdobyć tutaj trzy punkty, jednak się nie udało, ale na pewno szanujemy ten punkt.
Pozostaje lekki niedosyt, bo no dwukrotnie wychodziliście na prowadzenie, no i dwukrotnie Wisła wyrównywała.
Tak, no dlatego właśnie jak wcześniej wspomniałem, no jest niedosyt, bo dwa razy prowadziliśmy, można było troszeczkę inaczej rozegrać ten mecz, no jednak no, trzeba też docenić klasę rywala, jest to dobry przeciwnik, stwarzali też bardzo groźne sytuacje i, i mecz zakończył się remisem.
Też trzeba odnieść się do tego, co było na trybunach, bo to było prawdziwe święto dzisiaj futbolu.
Tak, bardzo przyjemnie się gra w takim meczu, gdzie stadion jest pełny, kibice gości oraz nasi stworzyli fantastyczną atmosferę. No, życzyłbym sobie, żeby tak to wyglądało co mecz.
Kwiecień kończymy jednym punktem, a maj jak rozpoczniemy?
Na pewno trzema.